W ostatnim odcinku mówiłam Wam o swoim dzieciństwie. Opowiedziałam Wam to tak, jak potrafiłam ubrać to w słowa i w najkrótszy sposób Wam to przedstawić. Wiem, że to nie jest wszystko, to jest tylko część tego, co się wydarzyło, ale było to dawno temu i dużo wspomnień wraca dopiero po czasie, po latach. Ale jakbyście chcieli się dowiedzieć czegoś więcej, to chętnie wrócę do tych tematów i odpowiem na Wasze pytania. Myślałam, że pierwszy odcinek będzie najtrudniejszym odcinkiem i taki był, ale zarazem najłatwiejszy, bo im więcej się zastanawiam i sięgam dalej pamięcią do przeszłości, to pojawia się coraz więcej emocji. Co innego mieć myśli w głowie, a co innego wypowiadać to na głos, to już zupełnie inna historia, szczególnie jeśli się przez całe życie nie miało przestrzeni, aby być wysłuchanym. Dzisiaj chciałam poruszyć temat rany matki i ojca. Coś, co nie było dla mnie przez długi czas jasne, ale zrozumienie tego bardzo zmieniło moje życie. Rana matki wpływa na nasze poczucie własnej wartości, na zdolność budowania zdrowych relacji oraz na wyrażaniu miłości. I często towarzyszy temu również chroniczne poczucie odrzucenia. Brak emocjonalnego bezpieczeństwa sprawia, że nie umiemy siebie uspokajać i nie wiemy, jak radzić sobie z emocjami. Przez wiele lat również miałam z tym problem. Wiele razy podczas kryzysowych dla mnie sytuacji, gdzie nie radziłam sobie z emocjami, wpadałam w panikę i nie wiedziałam, co ze sobą zrobić. Wiele razy myślałam o śmierci, o tym, że nie chcę już tutaj być, nie chcę się tak czuć, nie chciałam, żebym istniała. Pamiętam jeden, jedną sytuację, w której nałykałam się tabletek, ale zaczęłam się dziwnie czuć. Zaczęło mi coś wychodzić na skórze. Spanikowałam, przestraszyłam się i na szczęście ktoś mi pomógł żołądek wypłukać mlekiem. Nic mi się nie stało. Teraz sobie zdaję sprawę, że nie było to za mądre, było to wręcz bardzo samolubne ze względu na mojego syna. Gdyby mi się coś stało, to zostałby tak naprawdę sam.
Na szczęście dzisiaj wiem, jak sobie radzić w takich sytuacjach i nigdy więcej nie pozwolę do takiej, dojść do takiej sytuacji. Z kolei rana ojca wpływa na nasz obraz, na naszą pewność siebie, na niezależność, na poczucie własnej wartości. I tu Wam trochę opowiem o moim tacie i mojej relacji z nim. Szczerze mówiąc, nie mam zbyt wiele wspomnień związanych z tatą. Gdy się urodziłam, to miał prawie pięćdziesiąt lat, był prawie dwadzieścia lat starszy od mojej mamy. Mm, tak jak już mówiłam, posiadał trójkę dzieci z poprzedniego małżeństwa, z którymi nie utrzymywał kontaktu. Nie wiem dlaczego, bo nie rozmawialiśmy na ten temat. Tak naprawdę najlepsze wspomnienia z tatą to mam tylko w-, podczas wakacji, kiedy zabierał nas nad jezioro albo pod namiot. Co prawda miał swój świat, robił swoje rzeczy, łowił ryby, a my robiliśmy co chcieliśmy, ale w tamtym czasie to było dla nas super. Mm. Tata głównie od rana na, do wieczora był zapracowany i zawsze nas tylko potrzebował do pomocy przy naprawie wag. Zawsze był dla nas nieobecny i fizycznie, i mentalnie, i tak jak mama również nie umiał rozmawiać o emocjach. Nigdy nie usłyszałam od niego słów kocham cię, ani nie pamiętam żadnego przytulenia. Nigdy nie czułam się, że jestem czyjąś małą córeczką i nie czułam się bezpiecznie. Tak naprawdę później nasz kontakt jeszcze bardziej się pogorszył i gdy byłam nastolatką, to w ogóle nie mogliśmy znaleźć wspólnego języka. Całe życie tata tak naprawdę pracował, nie wtrącał się w wychowanie. Dopiero gdy coś się stało, to zaczął się interesować, ale wtedy na nas od razu tylko krzyczał. Także ja byłam zawsze na to zła. Nigdy nie słuchałam, co ma do powiedzenia, bo uważałam, że nie ma, skoro wcześniej się w ogóle nie interesował, to nie ma prawa nic nam mówić i mieć do nich pretensji, także cały czas w sumie się kłóciliśmy. Najtrudniejszym dla mnie momentem było, kiedy dowiedziałam się, że tata zachorował na raka. Mieszkałam już wtedy w Anglii. Mm. Najgorsze jest to, że pojechaliśmy na święta Bożego Narodzenia. To były nasze ostatnie wspólne święta, które Przez mojego chłopaka i tak nie spędziliśmy razem. Przed Wigilią zrobił mi awanturę, jak zwykle o nic, że już nie chce ze mną być. Wtedy jeszcze nie radziłam sobie z emocjami i wpadłam w panikę i przed Wigilią po prostu wyszłam w domu i nie wróciłam na tą Wigilię. To była ostatnia Wigilia z moim tatą. Yy, ogólnie podczas choroby miałam problem, żeby wejść do niego, do pokoju, żeby z nim porozmawiać. Po prostu mam od małego takie coś, że się boję śmierci, boję się starszych ludzi. I tata był podczas choroby już trochę był nieobecny, mówił dziwne rzeczy i nie mogłam po prostu spędzać z nim czasu. Również najgorszą rzeczą dla mnie potem była wiadomość o jego śmierci. Ten dzień pamiętam jak dziś. Tak naprawdę śmierć taty to był najtrudniejszy dzień w moim życiu i ten dzień również zapoczątkował serię wydarzeń, które później doprowadziły mnie do depresji, ale to powiem o tym później. Moja reakcja na śmierć taty była, mogę powiedzieć, że dziwna. Nie dochodziło do mnie to do wiadomości. Tak naprawdę nikogo w domu o tym nie powiadomiłam. Gdy pojechałam na pogrzeb, to w ogóle nie byłam w stanie zapytać się mamie o, tat-, o tatę, jak umarł, ani tego typu sprawy. Udawałam tak naprawdę, jakby się nic nie stało. Rozmawiałam o wszystkim innym niż o tym, co się stało. Dopiero po dziesięciu latach tak naprawdę ten ból przeszedł i mama mi opowiedziała o chwili śmierci. Również się śmiałam, wygłupiałam. Moja reakcja była zupełnie nieadekwatna do sytuacji, ale tak sobie radziłam po prostu z bólem, który miałam w sercu. Nie mogłam również iść na różaniec, który był przed pogrzebem. Nie byłam w stanie iść i zobaczyć tatę. Mam żal również do siebie o to, że na pogrzebie nie podeszłam do trumny i się z tatą nie pożegnałam, ale miałam w sobie tyle cierpienia. Było to dla mnie bardzo trudne.
I nawet dzisiaj nie wiem, czy byłabym w stanie to zrobić. Temat śmierci dla każdego jest bardzo bolesny i trudny, ale niestety nas nie ominie i trzeba nauczyć sobie z tym radzić. Dla mnie bolesne jest to o tyle, że nigdy nie zaznałam tak naprawdę tej miłości ani czułości ze strony ojca. Wracając do tematu rany matki i ojca, to są to blizny, które wpływają na to, jak my postrzegamy siebie, jak dajemy się innym traktować i jak sami umiemy również okazywać miłość innym. Dla mnie najsmutniejsze w tym momencie jest nie to, że ja nie miałam tych rozmów, tego okazywania uczuć, tylko to, że nie będąc tego nauczona, nie będąc nauczona rozmowy, nie będąc nauczona przytulania, mówienia kocham cię, ja sama również nie dałam tego mojemu synowi. Mm, nie poświęciłam mu wystarczająco czasu i gdy przechodziłam przez swoje traumy, swój ból, swoje cierpienie, nie zauważyłam, że on również ma swoje kłopoty. Wiele sytuacji, które również mogły się skończyć źle. Dzisiaj jestem dumna, że z tego, że zdałam sobie sprawę z tego, jak wyglą- powinna wyglądać rola mamy i z tego, że również bardzo ciężko nad sobą pracowałam, nad tym, żeby panować nad swoimi emocjami, nad swoim życiem, żeby nie rzutowało to na moje dziecko. Dzisiaj, kiedy jestem bardziej świadoma y, siebie, świadoma swojego życia, tym, co się, świadoma tego, co się stało, jak życie powinno wyglądać, a jak nie powinno wyglądać. Yy, mam teraz zupełnie inne relacje z synem. Yy, I nigdy więcej na to nie pozwolę, żeby jeszcze kiedykolwiek poczuł się samotny, bo doskonale wiem, jak to jest i co przeżywał, gdy Miał swoje trudne momenty i nie miał żadnego wsparcia. Pamiętaj, że tego, co minęło, to już nie możemy zmienić, ale możemy zmienić to, co jest przed nami. Także ja tak zrobiłam. Z synem mamy bardzo dobre relacje. Codziennie się śmiejemy, wygłupiamy i tak naprawdę to jest jedyna osoba, przy której mogę się czuć sobą. Mam nadzieję, że mój syn o tym wie, że bardzo go kocham i że zawsze może na mnie liczyć. W wyniku tych traum nie czułam się ważna i szukałam kogoś, kto sprawi, że właśnie się taka poczuję. Umiałam kochać siebie, więc błagałam o miłość na zewnątrz. Nie dostałam akceptacji w dzieciństwie, więc później desperacko próbowałam ją zdobyć, często za wszelką cenę. I właśnie ta potrzeba tej akceptacji i pragnienie miłości, ta luka, której nie dało się łatwo uzupełnić w moim życiu, zaprowadziła mnie w ramiona mojej pierwszej karmicznej miłości, miłości, która miała mnie uleczyć, a tak naprawdę jeszcze bardziej obnażyła moje rany. I o tym właśnie będzie mój następny odcinek, więc zapraszam Was.